Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Dzisiaj czas zerknąć, co ciekawego dzieje się w świecie krypto, czyli zobaczymy te projekty, które najmocniej ostatnio rozgrzewają do czerwoności inwestorów, jak i również te, które wzbudzają strach i popłoch wśród inwestorów, te, które najmocniej tracą. Zerkniemy sobie na wykres Bitcoina i zobaczymy również, co tam ciekawego w Metahero słychać. Tak więc jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do pozostania i od razu przejdźmy do podsumowania tego, co w tym momencie dzieje się na rynku. Zerknijmy sobie, jak wyglądają indeksy strachu, zarówno dla pesymistów, jak i optymistów. Na jednym mamy poziom chciwości z wynikiem 68, a na drugim widzimy poziom 70 i również poziom chciwości. Zerknijmy sobie na topową setkę, co w tym momencie, kiedy nagrywam to nagranie, dzieje się. W tym momencie, jak widzimy, Bitcoin kosztuje 44 563 dolary za jedną sztukę i koryguje nam 1,78% na minusie. Ethereum poniżej 3000 dolarów za sztukę, 2993 dolary za sztukę, jak widzimy 1,84 na minusie. Cardano za to 5% do góry i już ponad 2 dolary 10 centów widzimy jedna sztuka. Widzimy również, że Binance Coin powyżej 400 dolarów, 84 setne na plusie, XRP 1,36 na plusie, Hex 1,25 w korekcie, Dogecoin 69 setnych na plusie, czy Polka 73 setne na minusie. To jest ta topowa dziesiątka. Zobaczmy w topowej setce w ciągu ostatniej doby. Tutaj Avalanche zyskało aż 38%, Voyager Token 20%, Luna 20%, Swissborg 20%, Atom 19,5%, 16,77%, Fantom czy AR 14,88. To są te największe wzrosty w ciągu zaledwie doby, czyli widzimy, że rynek cały czas jest mocno wygrzany. Wzrosty na Bitcoinie zrobiły swoje i alty również tutaj intensywnie ostatnio były rozgrywane przez inwestorów. Z drugiej strony największe zejścia korekcyjne w ciągu ostatniej doby to REF 10% w dół, KIK token 7% w dół, CTC 6,14, Ravencoin 5,9 na minusie, czyli jak widzimy, nie ma tutaj jakiejś gwałtowności, przynajmniej na razie, jeżeli chodzi o te zejścia korekcyjne. Zobaczymy, co ciekawego będzie wyprawiał Bitcoin w najbliższym czasie, bo wiadomo, że jak Bitcoin będzie chciał się mocniej przecenić, to alty będą krwawić i to dosyć mocno. I przejdźmy sobie teraz już na spokojnie do tego, co ciekawego dzieje się w topowej setce pod kątem ostatniego tygodnia, bo to też jest istotne i widzimy, że tutaj AR zyskał prawie 100%, Avalanche 87%, Luna 81% w zaledwie tydzień, Solana 71%, Fantom 47%, Hex 36%, 34%, REF czy Voyager Token 30%. To są te największe wzrosty, czyli widzimy, że szaleństwo nawet w tej topowej setce ma miejsce. Z drugiej strony największe zejście korekcyjne w ciągu ostatniego tygodnia zalicza SafeMoon 20% w dół, Kick Token 18, Holo 13, 12,5 prawie OKB, Telcoin 12 i tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten interwał tygodniowy. Zerknijmy sobie, co ciekawego dzieje się w tym momencie na Metahero. Jeżeli chodzi o to, co widzimy na CoinGecko, to w rankingu Metahero nam ostatnio troszkę spadło. Jest w tym momencie na 320 miejscu. Również po tweetie, którego Rob puścił całkiem niedawno, mamy wzrosty. W tym momencie jedna sztuka HERO kosztuje 0,27 dolara i ponad 2% zyskuje w ciągu ostatniej doby. Widzimy również, że 24-godzinny wolumen handlu nam delikatnie wzrósł, bo w tym momencie już wybił się powyżej 3 milionów dolarów w ciągu ostatniej doby. Jest to dokładnie 3 594 000 dolarów, jak widzimy w tym momencie. No i zobaczymy, co ciekawego będzie się dziać właśnie na tym projekcie w najbliższym czasie. Zerknijmy sobie jeszcze na zejścia. Od poziomu szczytu mamy spadek na minus 31%, a od dołka z 13 lipca 416% cały czas na plusie. Jak popatrzymy sobie na wykres, no to widzieliśmy nawet, obserwowaliśmy to również na podsumowaniach sesji dziennej, że cały czas HERO jest w konsolidacji, rusza się bokiem, czeka na jakieś spektakularne doniesienia, być może jakieś listingi na nowych giełdach, a raczej być może dopiero na to, co będzie się działo w Dubaju. I właśnie tego dotyczy ostatnio tweet Roberta, którego można sobie oczywiście na Twitterze podejrzeć. Poinformował, że mają zgodę od właściciela tam, gdzie będzie oczywiście odbywać się to wydarzenie, że mogą postawić swój 7-metrowy Metascanner i że będzie on oczywiście pasował. I napisał, że świat może nie być na to gotowy. No tak więc Rob pewnie nie jest na to gotowy. Zobaczymy, co ciekawego będzie się działo. I po tym tweetie już zaczęliśmy widzieć ruchy właśnie na cenie Metahero. Również cały czas czekamy, aż na Bitmarcie odpalą się notowania. W tym momencie są one cały czas zawieszone, cały czas te prace trwają nad tym, żeby przywrócić notowania HERO właśnie na tej giełdzie, bo ona dostarczała też dosyć dużej płynności. To było drugie najważniejsze miejsce, jeżeli chodzi o handel, jeżeli o token HERO. Oczywiście dostęp do giełdy Bitmart, jak i również do pozostałych giełd, jeżeli nie masz dostępu, to tutaj Ci podwieszę na głównym kaflu. Tutaj masz w środku BitBay, jeżeli potrzebujesz rozgrywać rynek krypto do złotówki. Obok masz właśnie Bitmart i obok masz Binance'a, czyli największą giełdę na świecie. To są te trzy podstawowe, pozostałe są w opisie. I zobaczymy, kiedy przede wszystkim ruszą notowania na Bitmarcie i co ciekawego również będzie tutaj Rob puszczał w najbliższym czasie, bo to, co on mówi, jest dosyć istotne, podłapywane przez całą społeczność i również warto to śledzić pod kątem, nawet jeżeli nie wierzysz w projekt długoterminowo, to jakieś szybkie rozgrywki, bo cena wtedy dosyć istotnie potrafi reagować. I przejdźmy sobie teraz już na spokojnie, co tutaj ciekawego dzieje się na dalszych miejscach. Zobaczmy, które rozgrzewały inwestorów do czerwoności, a które wręcz przeciwnie. Jeżeli chodzi jeszcze o topową setkę, interesuje mnie interwał miesięczny. Popatrzmy sobie, bo tutaj Kick Token zyskał 9329% w zaledwie 30 dni. Luna w zaledwie 30 dni 433%, Axie Infinity 368% w miesiąc, potem AR 302%, Avalanche 230%, Solana 219, 209, Quant, Voyager Token 206, 200 Fantom. No istne szaleństwo można powiedzieć, bo to jest zaledwie miesiąc i popatrzmy, jak dużo jest tych projektów, które mają powyżej 200 czy też 100% w zaledwie tak krótkim czasie. Do rynków tradycyjnych, no to nie ma co porównywać nawet. Z drugiej strony popatrzmy, że w ciągu miesiąca tylko SafeMoon skorygował o 29%, Leo Token o 7,44 i potem oczywiście pozostałe teraz nie interesują, czyli widzimy, że naprawdę istne szaleństwo na tych projektach się działo. Skoro Bitcoin silny, no to pięknie alty również pociągnęły, bo w ciągu zaledwie miesiąca Bitcoin podrożał nam o 50%, Ethereum o 72, prawie 2%, Cardano o 105%, a to jest ścisła czołówka czołowych projektów na świecie i warto na pewno śledzić to na bieżąco. No to zerknijmy sobie teraz, co ciekawego dzieje się na tych odleglejszych miejscach. Podejrzyjmy sobie całą tą listę, zobaczmy, co oni tutaj ciekawego wyprawiają. Wylistowanych jest w tym momencie 3700 projektów. Wiemy, że jest ich dużo, dużo więcej, nie wszystkie są wylistowane, to zobaczmy sobie na te największe skrajności i pobudźmy to swoją wyobraźnię do czerwoności i zobaczmy również, jak duże ryzyko istnieje, jeżeli chodzi o rozgrywanie tego rynku. Widzimy, że jest ono ekstremalne, praktycznie całkowite, bo widzimy, że zejścia nawet minus 99 ponad procent mają miejsce i właśnie z tym musisz się liczyć, rozgrywając szczególnie te niszowe projekty na jakichś niszowych giełdach z małym market capem, bo takie przoty są jak najbardziej możliwe. No ale z drugiej strony są też takie, że jak uda Ci się złapać, no to potrafią wykręcić na przykład takie procenty, jak widzisz w tym miejscu. Tak więc ciężko nawet przeczytać tą liczbę, ale jak widzisz, kwota jest po prostu niesamowicie wręcz zawrotna, a projekt znajduje się na 3557 miejscu. Potem mamy 166 tysięcy procent wzrostu, jeżeli chodzi o numer 2. Potem mamy 11 230, 7700, 4700, 4300, 2900, 1500. To zaledwie 7 dni. Czyli jak widzimy, inwestorzy cały czas tutaj rozgrywają intensywnie i potrafią wygrzewać do czerwoności co po niektóre projekty, bo pomimo tego, że widzieliśmy, że jest ich tego naprawdę dużo, no to tych takich ze spektakularnymi wynikami aż tak dużo już nie ma, chociaż i tak przyznasz, że kilkaset, czy kilka tysięcy, czy kilkadziesiąt tysięcy procent, no to naprawdę robi niesamowite wrażenie, szczególnie w tak krótkim okresie czasu. No i zerknijmy sobie na ten interwał miesięczny, bo tutaj to ryzyko oczywiście jest ekstremalne, no i musisz pamiętać, że wchodząc na ten rynek właśnie z takim ryzykiem mierzysz się. Z drugiej strony popatrzmy, w ciągu ostatniego miesiąca mamy tutaj największe wzrosty na Pierwszym projekcie, który jest tutaj wylistowany, to jest dokładnie 160, zerknijmy sobie, 9828%, 166 365% numer 2, 9300 numer 3, 9000 numer 4, 4500, potem 2400, czyli jak widzimy, Bitcoin uskrzydlił nam dosyć mocno rynek, chociaż nawet jeżeli Bitcoin jest, można powiedzieć, w konsolidacji, nic tam się ciekawego nie dzieje, a nawet jak się delikatnie usuwa, no to i tak, jak popatrzymy sobie przez pryzmat większości tutaj dostępnych projektów na rynku, to zawsze znajdziemy jakąś perełkę, która ewentualnie będzie tutaj strzelać w kosmos. No tylko trzeba mieć dosyć dużo czasu i szczęścia, żeby coś takiego przede wszystkim wyhaczyć. Jak Ci się kiedyś udało, to koniecznie pochwal się w komentarzu, co to takiego było i ile procencików udało się wykręcić. Dzisiaj również dla wszystkich uczestników portfela krypto informacja, kto jeszcze nie widział materiału, były zakupy do portfela krypto, tak więc kolejne i myślę, że warto wbić na portfel krypto i zobaczyć sobie, co ciekawego tam dołożyłem do tego portfela w tym momencie. I zerknijmy sobie również, co dzieje się na Bitcoinie. Mamy interwał tygodniowy, jak tam nasze kluczowe poziomy w tym momencie się zachowują. Mamy piękne odpadnięcie i zrespektowanie poziomu, to jest ta połówka, o której ja dużo mówię na naszych spotkaniach, tak więc widzimy, że ona została w tym momencie uszanowana pomiędzy tymi strefami, bo tak jak mówiłem, no, odczarowaniem całej tej sytuacji to raz jest potwierdzenie tej siły, czyli wybicie 45 tysięcy, co oczywiście miało miejsce i to jest bardzo pozytywne, a z drugiej strony wiemy, że jeżeli chcemy widzieć kontynuację fazy wzrostowej, szczególnie, przynajmniej jak dla mnie, to musimy przede wszystkim zamknąć się powyżej 50 tysięcy dolarów, no i zabawa o ewentualne dojście w długim terminie do testów poprzednich szczytów może wtedy się również rozpocząć. Zobaczymy, czy tak rzeczywiście będzie. W tym momencie mamy jakiekolwiek zejście korekcyjne, tym bardziej, że przypominam, że 4 tygodnie mieliśmy wzrostów na Bitcoinie, czy też pozostałych tych ważnych altcoinach i widzimy, że dopiero po tych 4 tygodniach wygrzewania z poziomu minimów, czyli 29 tysięcy dolarów z hakiem na Bitcoinie, wystrzeliliśmy właśnie tak piorunująco do poziomu 48 tysięcy dolarów za jedną sztukę, tak więc taki ruch korekcyjny aż się prosi. Wiadomo, że jeżeli będzie strach i będzie panika na S&P 500, bo tam też widzieliśmy ostatnio jakieś zejście korekcyjne, no to może się to również rozlać po Bitcoinie, bo on lubi również reagować pod kątem tego, co ciekawego dzieje się na rynkach tradycyjnych i na tak rozgrzanym rynku jak S&P 500, co może Ci się wydawać dziwne, jak rozgrywasz tylko rynek krypto, no to jak tam się poleje krew, to Bitcoin i tak, i tak to również odczuje, a jak Bitcoin to odczuje, to alty będą krwawić i poleci wszystko dwucyfrowo, co oczywiście będzie nie lada okazją, jeżeli ktoś wierzy w rynek, że on będzie tylko puchy, że cykl będzie mógł być tutaj wypełniony, no to wiadomo, że im niżej, im taniej, tym lepiej, ale z drugiej strony na pewno nie będzie brakować inwestorów, którzy po prostu się wystraszą i będą w popłochu uciekać ze swoich pozycji, no bo stąd wezmą się właśnie te spadki. Teraz walczymy o to, żeby ewentualnie zretestować poziom górnego ograniczenia tego poprzedniego range'a, jak dla mnie, czyli okolice 40 tysięcy są dosyć istotne z nadbiciem do połówki. Tak więc to jest ten poziom, który mnie będzie interesował, jeżeli to faza kontynuacji tej korekty miałaby oczywiście być kontynuowana. To są właśnie te poziomy, które chciałbym zobaczyć, czyli 40 tysięcy, okolice 37,5. To są te poziomy bardzo ciekawe pod ewentualny punkt zwrotny i ewentualnie znów swingowo kontynuację tej fazy wzrostowej. Zobaczymy, czy tak rzeczywiście będzie, no bo wiemy, że jeżeli wybiją nam tą połówkę w końcu i się z nią rozprawią, no to wiadomo, że będą próbować uderzyć bez problemu potem w 50 tysięcy dolarów i zobaczymy, co będzie dalej. Tak więc za tydzień się spotkamy i będziemy nad tym się pewnie zastanawiać. Tak więc ja jestem ciekawy Twojej opinii. Jak myślisz, dokąd doleci Bitcoin, dokąd dolecą pozostałe czołowe alty i na co możemy liczyć, jeżeli chodzi o ten najbliższy tydzień właśnie na rynku krypto. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za wyniki. Na razie, hej.